Od 2016 roku wchodzi w życie nowelizacja w podatku dochodowym, która wprowadza regulacje związane z finansowaniem pobytu dziecka pracownika w placówce opiekuńczej, czy to w przedszkolu, czy to w żłobku. Ta nowelizacja ma jakby dwa aspekty. Z jednej strony dla przedsiębiorcy wprowadza dwie możliwości wsparcia swoich pracowników w tym zakresie. Po pierwsze, przedsiębiorca może utworzyć taką placówkę przyzakładową, wtedy wydatki poniesione na utworzenie i na utrzymanie tej placówki będzie mógł sobie odpisywać w koszty uzyskania przychodów, czyli pomniejszać przychód do opodatkowania. A z drugiej strony, jeśli nie ma warunków do prowadzenia takiej placówki, może dofinansowywać pracownikom pobyt ich dzieci w placówkach zewnętrznych, publicznych bądź prywatnych. Dla pracownika z kolei takie dofinansowanie również będzie przychodem nieopodatkowanym, czyli nie będzie rodziło dodatkowych obciążeń z tytułu otrzymania takiego dofinansowania, tak jak miało to miejsce do tej pory. Będzie natomiast podlegało naliczeniu składek ZUS-owskich. Wysokość limitu jest zależna od tego, w jakiej placówce dziecko przebywa. Jeżeli dziecko przebywa w żłobku czy w klubie dziecięcym, to pracownik będzie mógł uzyskać dofinansowanie maksymalnie w wysokości 400 zł miesięcznie na każde dziecko. Czyli jak ma więcej dzieci, no to ta kwota jest automatycznie zwielokrotniana. Natomiast jeżeli dziecko przebywa w przedszkolu, to jest to limit w wysokości 200 zł miesięcznie na każde dziecko. Limity dofinansowania są niezależne od tego, ile pracownik zarabia. To jest kwota maksymalna. Przedsiębiorstwo może się zdecydować na niższą kwotę dofinansowania. Natomiast to jest kwota maksymalna, uzależniona tylko i wyłącznie od pobytu dziecka w określonej placówce.